Znikąd. Właśnie problem mieliśmy z nazwą.
Tak.
Tak najgłupsza rzecz, jaka nam przyszła do głowy, Sakreble. No a dlaczego nie? I zawsze wszyscy się o to pytają. Wiedzieliśmy, że jak zrobimy sobie taką nazwę, to wszyscy będą pytać, a skąd nazwa? Kiedyś w Rumcajsie był taki fajny facecik, który tam wołał Sakreble. No i pomyślałem, że to jest dobry pomysł na nazwę.
A czy lubicie takie konkurowanie między kabaretami, jak na przykład to dzisiejsze?
To znaczy, no, zawsze jest to jakieś wyzwanie. Czy lubimy?
Niekoniecznie. To jest... Jakoś nie konkurujemy między sobą.
Lepiej chyba.
Mamy mnóstwo znajomych, z którymi spotykamy się w Polsce na festiwalach i nie ma między nami jakiegoś iskrzenia, walki, bardziej to na zasadzie dobrej zabawy. Szkoda, że nie było was na eliminacjach, jak dobrze się bawiliśmy w garderobie przed występem z Szarpaniną, których pozdrawiamy również.
Pozdrawiamy Szarpaninę.
Szarpaninę w tym roku zgarniają wszystko jak leci, a tutaj my pokonaliśmy ich.
Haha.
Jako jedyni w tym sezonie.
Satysfakcja?
Tak. <laughs>
A jednak tak. Mamy kolejnego rozmówcę, halo?
Ja proszę pana w sprawie pańskiego pytania.
No, nareszcie ktoś w temacie, bardzo proszę.
Bo proszę pana, to jest tak, że dzieciaki to teraz mają wszystko. I w dodatku mają to wszystko w dupie.
Przypominam, że jesteśmy na żywo.
No i co?
Prosiłbym o delikatniejsze słownictwo, dobrze?
Jakie?
Bez brzydkich wyrazów.
To znaczy jakich?
No, powszechnie uznanych za niecenzuralne, prawda?
To znaczy, o co panu chodzi?
No, powiedział pan w dupie.
No i co?
Tak nie można mówić w radiu.
A jak można?
Inaczej, mniej dosadnie.
To jakby pan powiedział w dupie inaczej?
Dziękuję bardzo. Pozostawmy to pytanie bez odpowiedzi.
To znaczy tak, Piotrek działał kiedyś w innym kabarecie.
A w jakim?
Kabaret Bez pardonu.
Wytnijmy.
Kabaret kiedyś tam działał i rozsypał się. Później ja zrobiłem z kolegą, którego tutaj dzisiaj nie ma, kabaret studniówkowy. Ktoś to zauważył, dał Piotrkowi znać i tak się spotykamy już od lat prawie 6.
Dobra, dobra, nie mów w taki sposób, bo ktoś to opacznie zrozumie, przyszyją na łatkę i do końca życia będzie się oglądał na ulicy. No. Po prostu od 5 lat, prawie 6 działamy. Na początku mieliśmy troszeczkę inny skład, ten skład tam troszeczkę ewoluował, były jakieś zawirowania, ale generalnie nasza dwójka się nie zmienia od zawsze.
Nasza dwójka się nie zmienia od początku. Mhm.
<clears throat> A marchewka po ile? <clears throat> A cebula?
Też
A pomidory?
5!
O, <laughs> to pomidorków wezmę.
Ile?
Pół.
Kilo?
Nie, pomidorka.
Całe sprzedaję.
Słucham?
Całe sprzedaję!
Nie, właśnie
Nie, jakoś tak chyba nie ma jakoś specjalnych inspiracji, które...
skecz powstaje tak naprawdę bez pomysłu. Czasami jest to, nie wiem, jak zaczynałem pisać skecze, to najczęściej jest tak, że napisałem dwa zdania, a potem kleiła się reszta z tego. Albo na przykład skecz był napisany i leżał, nie wiem, rok w szufladzie, po czym gdzieś Michał go wygrzebał, to zróbmy to. Pozmienialiśmy parę rzeczy, wchodziło na scenę, okazało się hicior. Także
A czy jest ktoś u was odpowiedzialny za pisanie skeczy, czy powstają wspólnie?
To znaczy Piotr pisze sketch.
tak, ja.
Tak, o, to Piotr.
Michał jeszcze nie umie pisać, ale dojdziemy do tego.
A co zaprezentujecie dziś wieczorem? Czy jest to jakaś główna tematyka?
Nie, to jest taka mieszanka w sumie wszystkiego.
Nie, taki... Chcemy pokazać cztery, nie wiem czy najlepsze, ale dobre skecze, z którymi byliśmy już tutaj w Poznaniu. No i oprócz tego wiadomo, będzie jeszcze konkurencja aktorska, do której też właśnie idę się już zaraz przygotowywać. Może Michał?
Jesteśmy obydwoje sprzedawcami.
A co sprzedajecie?
<laughs> Nie, no usługi Piotr.
A jakiego typu?
<laughs>
Ja nie sprzedaję usług, nie?
Dobrze, to może nie wnikam.
Ja sprzedaję usługi telekomunikacyjne. O, w ten sposób. Nie będę reklamował.
A ty ukrywasz, jakie usługi sprzedajesz.
Nie, jestem przedstawicielem handlowym, sprzedaję części do maszyn.
Zupełnie inna bajka.
Tak.
A jakie macie plany na przyszłość? Czy wiążecie ją z kabaretem?
Chcielibyśmy.
Chcielibyśmy, zawsze do tego dążyliśmy i myślę, że kiedyś nam się to uda.
Tak, kiedyś ktoś nas wpuści gdzieś do telewizji, narobimy trochę bałaganu i powiedzą tak, tak, to oni.
Czekaliśmy na nich.
Tak.
Mówią, mówią, że to co dobre szybko skończy się, ani się obejrzysz, a to hyc i już w buteleczce nie ma nic. Mówią, mówią, że niedobre, ale pić się chce. Przecież się nie zdaje nam, że tari rari rari rara.
Wszystkich widzów e-kabaret.
Pozdrawiamy.
Cześć mama.
Że to wino dużo siarki ma. Dobra siarka wcale nie.